Panowie, Movember, czyli u nas wąsopad w Polsce, to nie tylko moda, to przede wszystkim czas, aby zastanowić się nad stanem swojego zdrowia. Każdego roku w Polsce kilkanaście tysięcy mężczyzn słyszy diagnozę nowotworów, raka prostaty bądź też raka jąder. U nas w województwie łódzkim każdego roku to ponad tysiąc mężczyzn, którzy słyszą taką właśnie diagnozę. Postanowiliśmy, aby zadbać o zdrowie mężczyzn i zbadać się. Dlatego też szpital imienia Kopernika przygotował specjalną ofertę. Czas, aby nie rozmawiać, nie gadać o tych sprawach, tylko zapuścić przysłowiowe wąsy i poddać się badaniom.
Zapraszamy jak co roku do Szpitala Kopernika w Łodzi, Pabianicka sześćdziesiąt dwa, na wtorki męskie. I pamiętajmy, nie wstydźmy się badania. To jest dla naszego zdrowia, dla naszej przyszłości, dla naszych rodzin. Badajmy się, badajmy się, mężczyźni. Bądźmy lepsi od kobiet, bo kobiety badały się w październiku, a my w listopadzie. I pamiętajcie, solidarność wąsowa.